Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak, mamy godzinę, w sumie ja nagrywam to o jedenastej, ale... Tylko że nie spadł na łódkę, proszę. Nie, luz. Ale nie śpię od ładnej piątej, więc jak będę troszeczkę zmęczony, widzowie, to przepraszam. Po prostu jak nie ma szkoły, to tak dzień wolno bardzo płynie. Ja już zdążyłem dzisiaj biegać trochę. Właśnie, zapraszam na Instagrama. Link macie w opisie, bo jestem teraz coraz aktywniejszy. Będę różne posty, nie posty, czy jakoś tak to się nazywa, relacje z treningów wrzucał i różnych takich. Może coś motywacyjnego? To by było ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. I tak. Yy, ale tylko dokończę, że ja dzisiaj już biegałem, przeczytałem sto pięćdziesiąt stron książki. A to dopiero jedenasta jest dla mnie. Wy to widzicie klasycznie o szesnastej, ale to jest ciekawostka, widzicie to tego samego dnia, w którym yy, to nagrywam. Bo nie miałem czasu nagrać odcinków na zapas, tylko że teraz nagram z trzy cztery, więc już nie będę aż taki, yy, nie wiem jak to powiedzieć, nie będę już aż taki równy, o. Wiecie o co chodzi. Kurde, nie wziąłem pszenicy. Ale na samym początku co chcę wziąć? Yy, na samym początku chcę przede wszystkim krówki rozmnożyć i że je tak, że tak powiem je zdetronizować, może tak ładnie się wyrażę. Chcę je zdetronizować. Yy... O kurde. <laughs> O kurde. Nie ten przycisk, ale weźmiemy jeszcze, skopiemy sobie te diamenty trzy kolejne na kilof. Mam, bo kilof nawet jak mi nie dropnie fortunka, to i tak mi się kilof przyda. I mam pomysł na kolejny odcinek. Wiem, że dla niektórych nie będzie to ciekawe, ale to jest coś, co muszę zrobić, bo progres aktualnie stoi w miejscu troszeczkę. A po prostu to jest coś, co progres mi znacząco zwiększy. Przy okazji może też trafimy na coś ciekawego, może tfu tfu, wyplujmy te słowa, może zginiemy. <laughs> Więc wiecie jak jest. Tak, tak. Wolałbym oczywiście nie ginąć, ale ze mną to jak wiecie różnie bywa, <laughs> więc będzie na pewno ciekawe. Tam zostawcie łapki, suby. Tym razem nie zapomnę o to poprosić, o to yy, żebrać. Więc zostawcie łapki, suby. Będzie git. Dzisiejszy odcinek w sumie jest taki luźniejszy. Pozwólcie, że się wody napiję. Dzisiaj tam mówię, no takie rzeczy pierdoły będziemy robili dzisiaj, ale w kolejnym odcinku już będziemy robić coś, co będzie przydatne i być może zrobię, zacznę to robić nawet w tym odcinku, nie wiem. Yy, nie wiem, czy mam lapis, więc bym jeden wykopał, ale dosłownie jeden. I trzy diamenty potrzebuję. Powiem tak, boli to niemiłosiernie wręcz. Nie wiem, czy jest takie stwierdzenie, ale to boli. No ale jak trzeba, to trzeba, nie? Kurde. <laughs> Eee, a co ty tu robisz, ziutku? Panie Ziobro, nie wolno tu być. Spadówa. No co wy tu robicie, dziady małe? Kurde, Pakistan. Czemu Pakistan? Nie wiem, nie pytajcie. Tak sobie powiedziałem dla beki. Dobra, lecimy na górę. Robimy krówek, kaput tak zwany. Tak zwany taktyczny kaput. Mamy skórę, zrobimy książeczki, spróbujemy pozaklinać może książeczki. Więc dzisiaj taki yy, odcinek głównie enchantowy, jeżeli tak to mogę określić. Będziemy dużo enchantowali. I liczymy na jakieś yy, fajowskie zaklęcia. Właśnie, tam zbroję, kurde, zapomniałem, że mam zbroję. Już prawie kompletną, nie mam jedynie yy, ryła. Ale bez ryła da się żyć. W sensie bez ryła nie da się żyć, ale wiecie, o co mi chodzi, bez hełmu nie da, da się żyć. Cyk, cyk. Dobra, cyk, cyk, raz, dwa, trzy, cztery. Halo, pięć, sześć, siedem, osiem. A ciebie też nakarmię masz. A cze, czemu nie? Ciebie też nakarmię. E, dobra, weźmy ósemeczkę i weźmy to, wyrzućmy, żeby one tak nie skakały jak głupie. Chodź tu. O ty. O, ale dostała hita w locie. Okej. Naprawdę nie chcę obijać więcej niż to konieczne. O, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Ile mam skóry? Dwie. Mało. No nie biegaj w kółko, bo cię... Nie mogę jej trafić. No. No. Dalej dwie, serio nic nie leci? No patrz. No, w końcu. Starczy. Do widzenia. Yy, wracamy po trzcinę, robimy papier, robimy książki. Nie wiem, książki to jest ogólnie bardzo, uważam, opłacalna rzecz do... Ale jestem durny. Opłacalna bardzo rzecz do zaklinania, bo może ci dropnąć właściwie wszystko z książek. Nigdy nie wiesz co tak naprawdę, a co to jest? A, bo ja przecież zaklnąłem książkę na głębinowego wędrowca, zapomniałem. Głębinowy wędrowiec to jest na hełm czy na budki? Albo to jest przyspieszenie yy, tempa na hełm, w sensie na budki, albo to jest oddychanie na hełm. Nie mam pojęcia szczerze. Głębinowy wędrowiec. Nie no, to jest chyba... Wydaje mi się, że na buty. Prędkość pływania, ale mogę się mylić.
I właśnie, jak jest jeszcze y, ten, ja to nazywam self-snitching, nie wiem dlaczego, ale, bo nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to jest, wiecie, to zaklęcie takie dziwne, że kucając, bieg, jakby, będąc na shifcie chodzisz szybciej, o, to miałem na myśli. Będąc na shifcie szybciej chodzisz. I pytanie za sto punktów. Czy to było na spodnie, czy na buty? Na spodnie chyba, tak, bo pamiętam, że spodnie nie miały jako jedyne swojego customowego enchantu. Chyba tak. No, bo klata miała swoje enchanty customowe, budki miały swoje enchanty customowe, yy, hełmy też miały, jedynie to nie miało, spodnie nie miały, więc obstawiam, że to jest na spodnie. Coś. Dobra, pyk. Już nawet... A, nie mam tego, więc nie mogę. Chciałem powiedzieć, że już mogę w sumie zrobić sobie enchanting pierwszy, ale zapomniałem, że ja nie mam kilofa. Ja mam patyki, na szczęście mam. I tak będę musiał po drewno pójść, ale to poza jakimś odcinkiem po prostu pójdę, nie będę was zanudzać tym. Tu nic nie potrzebuję. Tu mieczyk, ale to w sumie niekoniecznie. Nie mam serio nowego miecza zrobionego. Trudno, muszę zrobić. Jeden mi się przyda, więcej nie. W sensie przyda mi się więcej, ale nie potrzebuję na razie. Okej. Ładnie. Podoba mi się szczerze ten enchanting table. Jakoś inaczej to trochę zrobić. Szczęście trzy! No i świetnie. Niezniszczalność trzy i szczęście trzy! Kurde, ja to jestem szczęściarz. No i to mi się podoba. Moc cztery na łuk. No i super. To, że ja łuku nie używam, to nieistotne. Kurde, no i panie, teraz zaczynamy rozmawiać. Mam do sprzedania diamentowy kilof praktycznie nieużyty, niezniszczalność trzy. Zwykła. Kto chce? <laughs> Pięknie. Na to liczyłem, że mi dropnie dodatkowy enchant, bo ja mam ogólnie farta z tym, wiecie? Mi bardzo często dropią enchanty dodatkowe, to jest... Oła. To jest ciekawe. Dobra. I jakoś tak zauważyłem, albo to jest, albo to jest efekt motyla, albo... Czy tam placebo, już nie pamiętam, jak to się nazywa. Albo tak jest faktycznie, że jak wejdę sobie tutaj, to o wiele więcej ich się respi. Nie wiem, z czego to jest spowodowane. Może tam mnie nie łapie gra aż tak, a tutaj mnie bardziej łapie. I tu bardziej aktywuje te mopki. Bo jestem za nisko. Możliwe. dziesięć, patrzcie, dziewięć, osiem, siedem. Słyszycie, jak one pływają, to jest piękne. trzy, dwa, jeden, zero. Nie mam wiaderka z wodą. W ogóle to jest ciekawe, na bedrocku jak kucałeś na drabince, to się nic nie działo, albo biega, albo schodziłeś szybciej, nie pamiętam. Tymczasem tutaj, yy, widzicie, <laughs> tutaj się zatrzymujesz na drabince, to jest ciekawe zjawisko. Dobra, będzie trzydziestka stąd na pewno.
A nie wiem, czy do... O kurde. Nie wiem, czy dokończyłem z tymi książkami. To jest bardzo opłacalne z mega prostego względu, bo z książek przecież może nam dropnąć dwadzieścia enchantów równie dobrze. W sensie nie dosłownie, nie, bo nie dropnie nam dwadzieścia enchantów, ale wiecie, o co chodzi. Cyk, cyk i jeszcze jedno. Dziękuję. Naprawdę nie zabijamy więcej niż to konieczne, bo to nie ma sensu. Ale kurde, smooth wpłynąłem. Prawie. Cyk, cyk. E, gdzie to jest? Tu. Moc cztery. No i może być. Moc cztery tylko i wyłącznie, okej. Kolejny. Ostrość trzy. No i może być. Ostrość cztery, jak dobrze pamiętam, dało się zrobić... Nie, ostrość cztery mogła wypaść, czy nie? Nie pamiętam właśnie. Kurczę, mogła ostrość cztery wypaść? W sumie mogła chyba. Bo ostrość pięć, tak samo jak wydajność pięć, dało się zrobić tylko i wyłącznie poprzez yy, połączenie dwóch wydajności cztery. A czy z ostrością tak jest? Jeżeli tak jest, to znaczy, że ostrość cztery może wypaść. Dobra, tu poczekajmy trochę dłużej, żeby więcej mobów spadło. Ale jestem bardzo zadowolony, wam powiem szczerze. Moc cztery, cyk, może nawet ten łuk sobie. Aha, ja nie zenchantuję łuku. Przecież całe żelazo, jakie miałem, poszło na zbroję. Właśnie. Czy szczęście... A co ty tu robisz, kolego? Nie trafię cię. Chodź tu! Kurczę, wiecie co? Bo on mi bardzo i to bardzo yy, psuje. I tego pana tu nie chcę. Do widzenia. Ale oni spadają, kurde. No nie wiem, pokażcie mi palcem, który mob grinder jest skuteczniejszy. Ja takiego nie znam przynajmniej. Inaczej, nie, uczciwy mob grinder, bez żadnych cheatów, wykorzystywania y, błędów gry, nie? To ja nie spotkałem się z lepszym. Tu jest właśnie minus, że oni tam spadają do rogu, ale muszą tak spadać niestety. Dobra. Eee... Nie no, nie mam, nie mam żelaza, serio? Na tego? A właśnie, czy szczęście działa na każdy ten? Bo jeżeli działa na każdy, to równie dobrze zadziała na węgiel. Zadziała na żelazo. W ogóle pamiętam, że dało się zrobić siekierę na szczęście chyba. Albo motykę? Tylko teraz pytanie za sto punktów. Co ci daje motyka ze szczęściem? Albo siekiera ze szczęściem. Co ci to da? Bo nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. Chcę zrozumieć, a nie potrafię. Co to może dawać? Nie wiem, większe zbiory jakieś czy coś? Wiecie co, na razie bym tutaj po prostu położył tak te chesty niedbale i na razie weźmy, wrzućmy wszystkie książki zaklęte tu. I weźmy wie-, o kurde. Weźmy więcej lapis lazuli. Na szczęście nie ma ścian do końca. W sensie inaczej, ściany są, ale Nie mam więcej lapisu, serio? To będziemy mogli zaraz pójść na dół i się przekonać, czy to tak działa, jak myślę. Kliknąłem siedem dwa razy, kliknąłem dziewięć trzy razy i nie kliknąłem osiem nigdy. Nie wiem, ale podoba mi się to, tylko pająki mi przeszkadzają, bo wiem, że gdyby nie pająki, to efektywność byłaby jeszcze większa. Dajcie mi, widzowie, w komentarzach jakiś, yy, jakiś protip odnośnie pająków, co z nimi zrobić. A w międzyczasie to może już zacznę przenosić rzeczy, co? Weźmy na razie tylko kości i zobaczymy, ile ich będę miał. Cyk. Cyk. Yy, tak wiecie co, widzowie, jeszcze myślałem szczerze, żeby pójść po netherite, tylko w tym odcinku. Ale ostatecznie wycofuję się z tego pomysłu, bo za wcześnie jeszcze, nie potrzebuję aktualnie. O kurde, cztery staki kości mam. No, to jest dużo. Cztery staki kości to jest dużo. Muszę jakąś farmę skraftować, bo szkoda aż tych kości, żeby one stały i się marnowały. No bo z kości bądźmy fair, bo bone meala się najbardziej opłaca zrobić. Jak mam być szczery, to nie wiem, do czego mogę innego wykorzystać kości. No a teraz mam ich, no od groma, nie? Więc tu będą kości, powiedzmy. No, już myślałem, że jeszcze więcej mam tych kości, ale nie. Słyszę te endermany, też nie wiem, jak się z tymi endermanami uporać. Czy jest jakaś opcja, żeby się nie respiły liście i półpłytki? Yy, dlatego się respią tutaj na koblu i to by miało sens. Ale nie będę robić z półpłytek, bo szkoda, nie chce mi się przerabiać tego wszystkiego. I nie będę robić z liści, bo wystarczyłoby przypadkowo przytrzymać guzik przez pół sekundy i liście by się zniszczyły, a to by się wiadomo jak skończyło. Jak nie moim natychmiastowym zgonem, to czymś innym. Kurde, te pająki. No muszę chyba na YouTubie obejrzeć tutorial jakiś. Albo może nie na YouTubie, bo to miał być Mob Grinder w całości mojego autorstwa. I tak będzie. To może y, przeczytam o mechanice pająków, jakie są wymogi, żeby one się respiły. Bo może będę w stanie te wymogi zlikwidować. Idealnie trzydziesty, kurde, no wymierzone. Zejście w dół. Nie. Eee... Witaj, kolego. Ja ciebie nie zamierzam bić, bo ja nie jestem głupi. Jestem głupi, ale nie aż tak, żebym ja ciebie bił. Ale wiesz co? Ciebie. Sorry, ziutku.
Nie uderzyłem cię. Ciebie to ja bym najchętniej zamurował, wiesz? Mam być szczery. Yy, tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. Chodź tu, gościu, co? Czekaj, trójeczka. Żeby to było fajne. Ja bym ciebie zamurował. Co myślisz? <laughs> Ja bym ciebie zamurował. Co myślisz? Gościu, wejdź tam, proszę cię. Wejdź tam. On nie chce zeskakiwać, więc on może tam wejdzie, nie wiem. Jak tam wejdzie, to go zamurujemy. I będzie... Chodź tu, no gościu, no. Nie schodź tylko. Nie warto. Chodź tu. I mnie nie wnerwiaj, bo cię uderzę. Czaisz? W międzyczasie, jak on się zastanawia, szlachetny się zastanawia, czy ten... O kurde, nie mam lazurytu. Lazurytu, lapis lazuli. Boże święty, mówię po polsku. Minecraft po polsku jest tak dziwny, że to jest hit. Lazuryt. Jak to brzmi lazuryt? Więc musimy popłynąć jeszcze. Czekaj. Zdążę, żeby tak celowo ten? szesnaście minut. Zdążę. A w sumie siedemnaście. I dajcie widzowie znać ogólnie, co myślicie. Yy, czy chcecie krótsze odcinki, czy dłuższe? Bo też tak... Ja powiem szczerze, ludzie nagrywają, youtuberzy, ja wam powiem, nie, nie ze wszystkimi tak jest, nie? Żeby nikt nie miał do mnie problemu. To jest moja subiektywna opinia. Nie musicie się jej słuchać, możecie się tylko yy, pomyśleć w oparciu o moją opinię. Mi się wydaje, że niektórzy youtuberzy celowo nagrywają po osiem minut, żeby mieli więcej reklam, żeby więcej zarabiali. I po prostu oni to robią na potęgę, bo patrz. W czasie, gdy ja nagrywam dwa odcinki, taki youtuber nagra tych odcinków pięć. I ma potencjalnie powiedzmy trzy razy większy zarobek niż ja. I ja powiem szczerze, nie lubię takich krótkich filmów. Ja naprawdę wolę usiąść, nagrać albo obejrzeć dłuższy film. Jak kiedyś oglądałem yy, Arka, jak jeszcze byłem małym dzieciakiem, tam miałem z jedenaście lat. No, jedenaście lat, dwanaście, coś takiego. <laughs> To było rok temu dwanaście, ale to nieistotne. Coś koło jedenastu lat, pamiętam, bardzo dużo oglądałem Arka. Te odcinki trwały po pięćdziesiąt minut, po czterdzieści minut. Ja je lubiłem oglądać i ja się świetnie bawiłem. Jak ktoś mnie lubi, jak ktoś lubi Ark, yy, Arka, co ja gadam, Minecrafta, to myślę, że nieźle się bawi, <laughs> widząc moje yy, słabe starania. W sensie moje dziwne starania, może tak. Nie słabe, a dziwne. Rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Tak samo nie widzę frajdy po prostu w nagrywaniu krótszych odcinków. Ile będzie? Trzy? Serio? Zesz...
To był ten? Tak. Ze szczęściem trójką dropnął mi jeden, super. A zobaczymy, czy na żelazo to działa. Wykopiemy cztery rudy. piętnaście żelaza, dobra, to działa. Ja zawsze byłem pewny, że to nie działa na żelazo. A jednak działa. O kurde, teraz będę bogaty. dwadzieścia żelaza z pięciu rud. Ale wracając. Ja po prostu, szczerze powiem, lubię dla was nagrywać długie odcinki. Lubię po prostu to robić. Jak wy chcecie krótsze, spoko, mogę robić krótsze, nie? Bo nagrywam dla was przede wszystkim. Dla siebie też, bo ja to lubię. Yy, zawsze to było moje takie małe marzenie. Żeby kogoś uszczęśliwiać moim contentem, żeby było tak, że będę szedł na ulicy i ktoś do mnie powie: Dawid, nie zmienia się, super, robisz odcinki, poprawiasz mi humor w tym smutnym życiu. To było takie mo- taka moja misja, dlatego zacząłem nagrywać. I... Yy, nie wiem, nie widzę po prostu sensu w robieniu krótszych odcinków. Sens jest pod względem zarobkowym, sens w tym, że YouTube to nigdy nie, dla mnie nie był, nie było główne źródło zarobku. Jak są pieniądze z YouTube'a, fajnie, bo to jest, jak to mówią, yy, praktyczne z pożytecznym, czy jakoś tak, nie, przyjemne z pożytecznym. Bo robię to, co kocham i za to jeszcze mam jakieś benefity w postaci, powiedzmy, pieniędzy, nie? Ale yy, nie wiem, jakoś to nie robię tego dla pieniędzy, tylko robię to dla zabawy. Pamiętajcie, człowiek, który pracuje z pasji, zawsze zarobi więcej niż ten, co pracuje dla pieniędzy. Ja nagrywam YouTube'a po prostu, bo lubię. Lubię się pośmiać, pogadam sobie z wami. Też jestem generalnie psychiczny, bo ja gadam sam ze sobą. A to jest gadanie samemu ze sobą, ale mam usprawiedliwienie, że gadam do widzów. Rozumiecie, o co chodzi? I faktycznie, jak powiedzmy z jakimiś tymi znajomymi gadam czy coś, to powiedzieli, że nie wiem, pośmiali się raz czy dwa. No i to takie coś mnie cieszy. I ja po prostu lubię robić dłuższe odcinki i póki YouTube nie będzie dla mnie najważniejszy zarobek, a to nie zdarzy się, albo w ogóle, albo nie prędko, od razu tyle wam powiem, to będę robić dłuższe odcinki chyba, po prostu to lubię. Ja też lubię oglądać dłuższe odcinki. No i w sumie takie jest moje zdanie. I widzicie, widzowie, i cyk, cztery minuty gadałem o dłuższych odcinkach. Eee, zawinął się. Albo wlazł do... O ku... <laughs> O kurde, ile tego jest. Ostrość trzy. Serio, tylko ostrość trzy? Ja jestem ze mnie robicie? Szybkie ładowanie jeden. trzydziesty poziom. To jest żart? W ogóle co to jest za enchant szybkie ładowanie jeden? Co to za enchant? Jak długo żyję w życiu nie widziałem takiego zaklęcia jak szybkie ładowanie jeden. I nie wiem, do czego jest szybkie ładowanie jeden. Do kuszy? Ej, w sumie do kuszy. Może ja kuszę powinienem zrobić, właśnie. Kusza to taka rzadko używana broń, a jest dobra. Bo chociażby tam strzela wieloma pociskami, jak masz ten wielostrzał, czy jak to tam się nazywa.
Kusza ma ogólnie duży damage, tylko musisz ją przeładowywać, nie? Nie wiem, może zrobię kuszę sobie. Ale co, już długo trwa ten odcinek, ja mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnym odcinku robię coś związane z tym paniczem, dokładnie. I wiecie co, widzowie? Ja bym chciał zrobić fajną miniaturkę, no nie fajną miniaturkę, ale taką miniaturkę, że wy sobie zobaczycie i powiecie, hmm, ciekawe co mo- o co może chodzić. Więc patrzcie, pokażę tu kolejny tutorial miniaturek. Q, Q, pyk, teraz Q, Q, Q i pyk. I patrzcie, robimy tak, kucamy. Nie chciałem tego. Nie wziąłem tego do ręki, serio? Trójeczka, Q. Okej. Kucamy, jedyneczka i co? Dziękuję za obecność, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć.